Cmentarze zostały zamknięte na Wszystkich Świętych. Jak poradzili sobie z tym sprzedawcy kwiatów? Kolejne obostrzenia i zamknięte galerie. Lech Pilecki i jego niesamowita kolekcja dzwonków. 97-letnia pani Maria pokazuje widzom Podlaskie24 jej sposób na tabliczkę mnożenia. I na koniec w Uniwersyteckim Szpitalu Klinicznym powstaje centrum psychiatrii. Na zewnątrz pochmurna pogoda, a w dodatku humoru nie poprawiają kolejne dni pandemii. Obostrzenia nie zostają zniesione, a wręcz przeciwnie, przybywa ich. O tym będą dwa pierwsze wydarzenia, które za chwilę Wam zaprezentujemy. Jednak dla tych, którzy mają już dość słuchania o pandemii, pozostańcie przy odbiornikach. Kolejne trzy wydarzenia są zdecydowanie przyjemniejsze. Ja nazywam się Maciej Walesiuk i zapraszam Was na przegląd tygodnia z Podlaskie24. Zaczynajmy! Jak już zdążyliśmy wszyscy zauważyć, a i również tego doświadczyć, rząd zamknął cmentarze na trzy najważniejsze dni odwiedzin w roku. Decyzja ta dotknęła nie tylko osoby chcące odwiedzić swoich bliskich zmarłych, ale przede wszystkim sprzedawców kwiatów. W celu bliższego poznania oraz zbadania sytuacji wybraliśmy się z kamerą, aby móc przybliżyć Wam ten problem.
Na giełdzie przy ulicy Andersa zgromadzili się sprzedawcy kwiatów cmentarnych. Udało nam się przeprowadzić wywiad z jednym z nich.
Czekamy na pomoc fundacji, która ma nas zasypać złotem.
I jakie są ceny obiecane kwiatów od tej fundacji?
Za kwiatki doniczkowe, takie jakie ja tu mam, 20 zł za sztukę. Zacięte 3 zł bodajże od kwiatka.
3 zł.
Kolejny sprzedawca, którego dotknęła ta sytuacja, nie krył swojego oburzenia względem działań rządu.
Ogólnie jesteśmy zawiedzeni i no, przykro nam jest, że rząd może pomyśleć tylko o sobie. My nie chcemy, żeby nam rząd dawał. My sobie sami poradzimy. Niech przestaną nam zabierać. Kwiaty.
Spotkaliśmy również ludzi na cmentarzach. Opinie wśród nich były podzielone. Część z nich wyraziła dezaprobatę wobec decyzji premiera, przy jednoczesnym uznaniu pomocy ministerstwa za niewystarczającą. Część jednak pochwaliła rząd za ich interwencję w święto zmarłych.
Kościoły są otwarte, tak? A cmentarze nie. No ludzie przecież nie będą na kupie.
Tak trzeba było pozamykać, żeby nie było zgromadzeń, ale to możemy w tym tygodniu zrobić. I nie ma wielu osób. Także no słuszne to było. Chociaż smutniej, bo zawsze to jest tradycja, prawda?
Tak wygląda sytuacja na cmentarzach. Ile ludzi, tyle opinii. Czyli niezmiennie od zawsze. Miejmy nadzieję, że ten krok powstrzyma rozprzestrzenianie się choroby i nie będziemy musieli doświadczać skutków kolejnego lockdownu. Choć wszystko na to wskazuje, że niedługo może nas to czekać. Pozostając przy temacie pandemii, w minioną środę rząd wprowadził nowe obostrzenia, które obowiązywać będą od przyszłego tygodnia. Dla przypomnienia, było to m.in. zamknięcie galerii, kin, teatrów i muzeów, ograniczenie liczebności ludzi na terenie placówek handlowych oraz wysłanie uczniów klas 1-3 na zdalne nauczanie.
Więc i nasza odpowiedź musi być zdecydowana. Dlatego Kolejne restrykcje są bardzo potrzebne. Chronimy tym samym służbę zdrowia, chronimy też obywateli, chronimy ludzi przed tragicznymi konsekwencjami pandemii. Dzisiaj 25 tysięcy przypadków, blisko 25 tysięcy przypadków.
Wybraliśmy się więc na ulicę Białegostoku, aby poznać opinię mieszkańców na ten temat. W tym wypadku również, tak jak przy poprzedniej kontrowersyjnej decyzji, nie brakowało różnic zdań, emocji i mocnych słów.
Wiem, wie pan, tyle się mówi, że tyle osób choruje, a ja nie widzę, żeby ktoś był chory. W mojej okolicy nikogo nie było chorego.
Przede wszystkim nie ma żadnej pandemii.
Czyli państwo niekoniecznie poddają wątpliwości istnienie wirusa czy pandemii?
Oczywiście.
Oczywiście, że tak.
Wirus może istnieje,
No wirusów jest mnóstwo i zawsze były wirusy.
ale nie coś takiego jak rząd teraz sobie z tego robi. Wielką tragedię, koniec świata.
To jest tylko narzędzie do czegoś zupełnie innego.
No.
Ja uważam, że cios jest, ale to jest konieczne. To nie jest takie, że to jest po prostu zrobione od tak sobie, tylko po prostu to jest konieczność. Tak samo jak choroba jest koniecznością, przychodzi i koniec.
No wiadomo, że to nie jest w porządku, no bo ludzie nie dość, że muszą bać się tego wirusa, tego, że muszą dbać się o swoich bliskich, że mogą stracić wiele ludzi i jeszcze muszą martwić się o swoją sytuację materialną.
Gospodarki? Obawiam się, że będziemy mieli bardzo duży problem z tym. Sama prowadzę niewielką firmę, więc jeżeli w pewnym momencie zakażą mi jakby podstawowej działalności, no to obawiam się, że będzie problem.
Jakie czekają nas kolejne obostrzenia? Może jednak liczba zachorowań się zmniejszy, a rząd poluzuje kaganiec, jak to mówią środowiska antykowidowe. Miejmy nadzieję, że już niedługo nasz kraj poradzi sobie z pandemią. Tymczasem zostawmy temat COVID-a, przejdźmy do kolejnych informacji. Tym razem trochę przyjemniejszych. Bohaterem jednego z naszych reportaży w tym tygodniu był pan Lech Pilecki, który hobbystycznie zajmuje się kolekcjonowaniem dzwonków z niemalże każdego kawałka ziemi. Uskutecznia to już od 44 lat. Niesamowicie ciekawy jest fakt, że posiada je z ponad 130 różnych krajów. Ale dokładniej o tym już za chwilę.
Marta Śliwińska wybrała się na kampus Uniwersytetu w Białymstoku w celu odwiedzenia wystawy dzwonków pana Lecha Pileckiego, który poza byciem kolekcjonerem jest również przedsiębiorcą i podróżnikiem. Jego pierwszy dzwonek pochodzi ze stepów Mongolii i został zakupiony 44 lata temu. W kolekcji pana Lecha znajduje się ponad 10 tysięcy różnych, osobliwych dzwonków, które wydają bardzo różnorodne dźwięki. Na swojej wystawie pan Lech zaprezentował około 8 tysięcy dzwonków ze swojej kolekcji.
Dźwięk dzwonka to jest głos Boga. Zawsze wszystkim ludziom mówię, że ten, kto Ma jakąś pasję, to jest jakby naznaczony od Boga drugim życiem. Że nie ma na świecie dwóch dzwonków, które miałyby jednakową barwę, jednakowy ton, jednakową siłę.
Wystawa zdecydowanie robi wrażenie. Ciekawe, na jaką odległość byłoby słyszalne jednoczesne uderzenie we wszystkie te dzwonki. Prosimy się nad tym zastanowić. A my idziemy dalej. Naszym kolejnym gościem była 97-letnia pani Maria, która pokazała nam jej sposób mnożenia na palcach. Nauczył ją znajomy siostry. Dzięki temu podczas pobytu w szpitalu zrobiła wrażenie na personelu medycznym.
Tabliczka mnożenia jest rzeczą, której uczy się każdy na etapie wczesnoszkolnym. Każda osoba ma swój inny, niekiedy osobliwy, niekiedy piękny w swej prostocie pomysł na to. Pani Maria zaprezentowała nam, jak jej udało się tego nauczyć oraz wspomniała, że była to przydatna umiejętność przy sprzedaży jajek.
Ja była w szpitalu i tam lekarze przychodzili do mnie, kto to ona mówili, że ona mówiła, że moja mama umie tabliczkę, to tam taką. To przychodzili, śmiali się, że taka stara babcia umie tabliczkę mnożenia. O, jak szła do szkoły, переговори мої, тільки всього раз чи два він сказав нам, як на пальцях мені, і ти манці, то я навчилася і вмію.
Niewątpliwie matematyka była, jest i będzie królową nauk. Gdzie nie spojrzymy, tam towarzyszy nam niemal bez przerwy. Czas na wydarzenie, którego efekt końcowy ujrzymy najszybciej w maju 2022 roku. Chodzi o nic innego jak rozpoczęcie budowy Centrum Psychiatrii przy Uniwersyteckim Szpitalu Klinicznym w Białymstoku.
W klinikach dla dzieci i dorosłych ma być 80 łóżek. Jednak poza dobrymi warunkami technicznymi pojawia się problem przy zasobach ludzkich. Bowiem brakuje specjalistów psychiatrii w Polsce, a do naszego budującego się szpitala specjaliści szukani są również za granicą. Jest to niesamowicie ważna inwestycja, gdyż kwestia zdrowia psychicznego w Polsce jest kwestią niestety często pomijaną.
Drodzy widzowie, pamiętajcie, że zdrowie mentalne jest równie ważne jak fizyczne, więc należy o nim pamiętać. Serdecznie dziękuję wszystkim oglądającym. To już wszystko na dziś. Życzę miłego dnia i pozostańcie gotowi na kolejny tydzień wrażeń i wiadomości w Podlaskie 24.